Witam serdecznie w kolejnym odcinku Inżyniera Programisty. Widzimy znów znajomy ekran, ale spokojnie, dzisiaj będzie taki luźniejszy odcinek. Porozmawiamy sobie na temat programów wspomagających obliczenia. Czy to obliczenia takie inżynierskie, czy obliczenia matematyczne, czy obliczenia y, tak zwane symboliczne. Y, na przykład, gdy potrzebujemy zrobić jakiś projekt, czy na studia, czy do pracy, czy do szkoły, coś policzyć, jest dużo punktów, dużo wariantów różnych y, obliczeń, które rozkładają się na przykład jak w tym projekcie tam, no ten jest rozbudowany, bo to jest raptem z półtorej strony, więc jest prosta sytuacja, ale niekiedy zdarza się, że musimy zrobić jakiś bardziej zaawansowany projekt i analizować go przez dłuższy czas. Czasami zdarza się, że dojdziemy do jakiegoś etapu, coś nam się nie zgadza, musimy całość powtórzyć, no i zaczyna się problem, bo trzeba na wszystko edytować, poprawiać, przepisywać, jeszcze raz liczyć i tak dalej. No i teraz, czy są jakieś narzędzia, które pomagają? No oczywiście każdy powie, że można zrobić w Excelu, no i oczywiście jeżeli komuś jest Excel wystarczający, to jest to doskonałe narzędzie, które potrafi obliczyć. Oczywiście jeżeli ktoś nie może posiadać legalnej licencji Office'a, no to może skorzystać z, z takich darmowych narzędzi, jak na przykład LibreOffice, którego ja używam tutaj na potrzeby tego kanału. Można zainstalować go na komputerach z systemem Windows, na komputerach z systemem Linux, także tutaj nie ma z tym problemu. Ale na przykład teraz przejrzyjmy sobie inne programy, które wspomagają nasze, naszą pracę. Myślę, że jeżeli chodzi o, o studentów, o bardziej zaawansowane takie systemy do obliczeń, no to wiele osób powie, że zna MATLABa, no i myślę, że tutaj za wiele się w temacie nie muszę wypowiadać. Natomiast po to pokazuję te strony, że gdyby kto, kogoś coś zainteresowało, a nie zna jakiegoś narzędzia, żeby sobie mógł zobaczyć, widzi linki, więc będzie mógł sobie wejść i, i, i szybko poczytać, co go interesuje, czy też poszukać w sieci dalej, jakie są możliwości, jakie są te, te programy mają swoje zastosowania. Nieodłącznym pakietem jakby do MATLABa jest tak zwany pakiet Simulink, gdzie możemy wykony-, wykonywać różnego rodzaju, można powiedzieć, symulacje, ale zjawisk, czy też układanych przez nas algorytmów. Na przykład mogę tu pod-, podać taki przykład, że jeżeli jacyś studenci mają zagadnienia związane na przykład z, z mechaniką, z, z elektryką, to na przykład można symulować, e, jakie zachodzą przebiegi prądu w, na przykład w, w silnikach e, prądu przemiennego. No, na przykład taki, taka sytuacja. Albo zasymulować, jak będą, z jaką prędkością będą się poruszać człony robota w kinematyce jego. Jeżeli sobie dołożymy właściwości pozostałe geometryczne i, i masy członów, no to na przykład jakie będziemy mieli właściwości dynamiczne pracy poszczególnych członów robota, czy na przykład jego kiści manipulatora. Jak będzie się jakiś w układzie współrzędnych obracała, także tutaj już takie są konkretne różnego zagadnienia. Natomiast Szereg możliwości jest tak duży, że nawet nie podejmuję się tego tutaj opisywać, ponieważ nie byłbym w stanie wymienić wszystkich możliwości tak bardzo zaawansowanego programu. Drugim programem, który być może niektóre osoby znają, być może niektóre widzą pierwszy raz, jest tak zwany Maple firmy MapleSoft. Ja na przykład ze swojej strony ten program poznałem głównie jako program do obliczeń symbolicznych, czyli można powiedzieć <laughs> coś niby jak Matlab, tylko w bardziej takim naturalnym zapisie matematycznym, który tutaj możemy zobaczyć na, na jakichś e, takich typowych pokazywanych przykładach, e, które tutaj widzicie. No oczywiście, jeżeli ktoś, kogoś by coś zainteresowało, no to sobie wejdzie na stronę, popatrzy, co tu można robić i, i, i do czego wykorzystać ten program. Natomiast jest to już program komercyjny, podejrzewam pewnie bardzo drogi, jak większość takich programów. Kolejny program, który można wykorzystywać na przykład w tematyce inżynierskiej do obliczeń, do prowadzenia projektów, gdzie możemy podstawiać dane, zmieniać i program je uaktualnia, pomaga nam obliczać takie arkusze, jest P T C MathCAD, często wykorzystywany właśnie również do, do obliczenia na przykład projektów z P K M u. Można wszystko to fajnie tak edytować. Podobne możemy uzyskać efekt, gdybyśmy to robili na przykład w takim Wordzie typowym. Przy czym przy podstawieniu danych i wzorów od razu nam ten program pomaga to obliczać i od razu widzimy jakby zmiany, wynik. Także tutaj ktoś, kogoś by na przykład coś takiego interesowało, być może pamięta z czasów, gdy był na studiach tego typu program, więc może sobie też zobaczyć, co się tu pozmieniało, jakie ma nowe możliwości i tak dalej. Kolejny taki bardzo potężny, poważny pakiet obliczeniowy to tak zwana Mathematica z firmy Wolfram. Pewnie się to inaczej wymawia, ale tak po prostu <laughs> jest fajniej. To jest też bardzo złożony program, natomiast jest dostęp online, tak zwany Wolfram chyba Alpha się to pisze, i pewne proste obliczenia, sprawdzenia można wykonywać jakby na bieżąco. Macie tu jakieś przykłady i można sobie coś spróbować policzyć, jakieś zadanie na przykład z matematyki, jakieś równania różnego rodzaju. Także tutaj widzicie, że jest kilka, kilka różnych przykładów. Zobaczymy, zaraz coś tutaj spróbuje się może pojawić. No i widzicie, tutaj jest uproszczenie równania, wielomianu jakiegoś. No i macie wykres, no i co tam trzeba na ten temat, to można, można tutaj sprawdzać, na przykład, nie wiem, miejsca zerowe i tak dalej. Kolejny program to tak zwany G N U Octave. Jest to darmowa alternatywa dla pakietu MathCAD głównie. I tutaj widzicie, jeżeli macie napisany m-plik w programie Matlab, to możecie ten m-plik zaimportować do programu G N U Octave i jeżeli nie korzystacie z jakichś zaawansowanych bardzo bibliotek, czyli powiedzmy z podstaw tego MATLABa, to będziecie w stanie wykonać te obliczenia, odtworzyć na, w tym programie Z tego co wiem, jest możliwość uruchomienia go na Androidzie, ale to musicie sprawdzić. Natomiast widzicie, jeżeli chodzi o platformy Windows, yy, nawet Mac, yy, no i różnego rodzaju dystrybucje linuxowe, więc środowisko jak najbardziej do wykorzystania tak naprawdę to, co, czego by tu potrzebował. Tutoriali w sieci na YouTubie jest naprawdę dużo, więc jeżeli ktoś zna MATLABa, potrafi się w nim dobrze posługiwać, to tak naprawdę jeżeli wejdzie do Octave, nie, nie powinien mieć większych problemów. No i ostatni program, który chcę przedstawić, być może jest mniej popularny, tak zwany, tak zwana Maxima, wxMaxima. Jest to również program, który z, z sobie możecie zainstalować na różne platformy. Mam go tutaj zainstalowanego na Windowsa, również próbowałem instalację na Linuxa, działa to bardzo dobrze i widzicie tutaj przykładowe jakby co ten program potrafi, jakie ma możliwości. Natomiast ja Wam teraz pokażę ten program tutaj w formie okienkowej i na początku na szybko prześledzimy sobie, jakie ma tutaj może w menu, więc od razu jak ktoś będzie widział menu, to będzie widział, jakie ma, co może on obliczać tak na szybko. Czyli tak, równania, pierwiastki wielomianów, układy równań liniowych, rozwiązywanie układów równań, rugowanie zmiennych z równań, ustawianie warunków, transformata Laplace'a, algebra, operacje na macierzach, wielomiany, wyznaczniki, wartości własne, transponowanie do analizy, całkowanie pochodne, sumy, transformaty Laplace'a, ułamki, łańcuch, także tutaj też jest tego całkiem sporo. Upraszczanie pierwiastków, wyrażeń, działania na liczbach zespolonych. Także tutaj możliwość generowania wykresów dwa D, trzy D. Jest tego, można powiedzieć, jak na tak prosty i darmowy program całkiem sporo. Są informacje na ten temat, także o autorach. Całkiem, można powiedzieć, jest rozwijany. Nawet tutaj jest z Polski przedstawiciel, który rozwija ten, ten program. Więc można, jeżeli kogoś by zainteresowało, to się tutaj z tym programem zaznajomić. Oczywiście celem tego materiału nie jest pokazanie, że ten program jaki jest super, to jest po prostu poinformowanie, że jest coś takiego. Jeżeli ktoś by stwierdził, że może się mu przydać, no to wtedy się tym może zainteresować. No i na przykład tak jak tutaj w tym przypadku miałem zrobiony ten dokument normalnie w, na piechotę w LibreOffice, tak krok po kroku, jak to znamy z zrobienia z, zadań z P K M-u, na przykład projektu z P K M-u. No ale na przykład gdybyśmy chcieli szybko wprowadzić zmiany do tego projektu i na szybko zobaczyć jakiś inny wynik.
No i tutaj właśnie pod tym względem nie ma projektu, bo na przykład tutaj mam długość pręta teraz opisaną. No i na przykład zmienimy tą długość pręta na, na pięćdziesiąt, aktualizuję teraz ten wynik i teraz po co jest ten dolar? Ten dolar robi to, że gdyby, gdyby go nie było, to po prostu pod spodem pojawi się zmienna z przypisaną wartością. Natomiast gdy ten dolar jest, to po prostu tych linijek jest troszkę mniej w momencie sprowadzania, wprowadzania zmiennych. Ja tutaj nie będę omawiał co, jak używać tego programu, tylko mniej więcej pokazać, jak na przykład dla tego problemu można tego programu użyć. I teraz te wszystkie dane, które tutaj były w tym projekcie omawianym w poprzednim odcinku, zostały wprowadzone, te dane początkowe, do tego programu. I tutaj mamy na końcu naprężenia zredukowane, otrzymaliśmy wynik trzysta dziewięćdziesiąt przecinek jeden megapaskala. No i jak sobie teraz uruchomimy działanie, czyli program nam po kolei wszystko przelicza, no to teraz widzimy, widzimy, że zmieniłem długość, także jeszcze raz wprowadzę trzydzieści milimetrów, ponieważ tutaj jednostek nie ma, więc jednostki musimy mieć w głowie, co tak naprawdę się dzieje. No i mamy wartość trzysta dziewięćdziesiąt i dwie dziesiąte megapaskala. No to widać, że ja tutaj liczyłem na piechotę, więc używałem pewnych zaokrągleń, a tutaj program liczy dosłownie tak, jak widzi z, z miejsca po przecinku. Widać, jakie <laughs> ułamki potrafi zbudować do, do uproszczenia. E, także tak ta sytuacja wygląda. No i na przykład teraz prosta sprawa. Załóżmy, żebyśmy zmienili długość pręta, na przykład dali mu tam trzydzieści, pięćdziesiąt milimetrów, zmienilibyśmy średnicę na przykład na dwadzieścia milimetrów, ale obciążyli go innymi siłami. Na przykład siłę z momentu gnącego, która wynosiła cztery kiloniutony, dalibyśmy o połowę mniejszą na dwa kiloniutony. Siłę rozciągającą za to zwiększymy do pięciu kiloniutonów. I moment skręcający na przykład troszkę obniżymy do dziesięciu newtonometrów. No i teraz puścimy jeszcze raz analizę, program nam wszystko przeliczy i mamy gotowy wynik naprężeń zredukowanych. Także taka, taka, yy, widzicie, takie ułatwienie, które można wykorzystać na przykład w projektach. Gdyby ktoś chciał, można teraz ten plik yy, wydrukować. Ja tu mam P D F Creator, więc można od razu wydrukować. No i powinniśmy zobaczyć albo i nie. Tutaj niestety nie ma, pewnie mam na, na pulpicie. O, i widzicie wydruk wyeksportowany do P D F a, więc od razu jakby w formie projektu, jeżeli by było, w formie projektu, gdyby coś takiego było akceptowane, no to po kolei można opisać, ładnie ponumerować i przedstawić wyniki w odpowiedni sposób, można opisać jednostki, gdyby to było potrzebne. No i też jest policzone, mamy wynik, wszystko widzimy co i jak, jak, jak są wzory zrobione, więc no jest to jakaś forma wykonania też projektu.
Inne przykłady, na przykład, że chcielibyśmy na podstawie na jakichś początkowych wartości, jak dopuszczalne naprężenia, długość siły rozciągająca, zginająca, moment skręcający, sprawdzić, jakie, jaka jest do, minimalna średnica dla naszego pręta. No i tutaj po przeliczeniu tych wartości widzimy wyniki, że dla jednego przykładu mamy zero przecinek siedem dziesiątych milimetra, dla drugiego przypadku mamy trzynaście i sześć dziesiątych milimetra i dla ostatniego przypadku mamy minimum dwanaście przecinek osiem milimetra. Oczywiście program pokazuje kilka rozwiązań, w tym rozwiązania e, liczb zespolonych. Jeżeli tam uzyskane są odpowiednie <laughs> warunki zajdą, no dlatego wybieramy oczywiście e, tą maksymalną wartość, czyli trzynaście, czternaście milimetrów, czyli dla tych warunków widzicie, szybko znalazło, obliczyło, że potrzebujemy taką wartość. Być może uda się to zrobić, żeby program sam wyliczył na podstawie trzech równań konkretną wartość, ale też mówię, nie znam aż tak dobrze tego programu. Być może tutaj kogoś to zainteresuje, to będzie próbował temat drążyć. Natomiast inne jeszcze przykłady to na przykład redukcja wyrażeń, czyli mamy jakieś takie wyrażenie zadane, no i chcemy to wyrażenie zredukować, uprościć, więc program nam to uprościł i na przykład pod te wartości A B chcemy podstawić z racji tego, że w uproszczeniu zostało tylko nieznana czy też zmienna B, no to minus jedna szósta została podstawiona i obliczony wynik jedna szósta w tym, w tym przypadku, także taki prosty, prosty przypadek. Funkcje dalej możemy sobie policzyć, na przykład równanie sinus dwa x i możemy wykonać wykres. No to możemy sobie teraz to puścić, no i mamy wykres funkcji sinus dwa x kwadrat. Potem na przykład chcemy z tej funkcji dwa x kwadrat wyciągnąć pochodną. No to mamy teraz, widzimy wykres pochodnej, który został zrobiony, ponieważ tutaj puściłem obliczenia po kolei, więc w momencie wyplotowania wykresu, wydrukowania tego wykresu, jak zamknę jeden wykres, to program przejdzie do obliczeń kolejnych linijek i będzie wyświetlał kolejne wykresy tam, gdzie one się pojawiają. Czyli zamknę. Teraz mamy funkcję dwa x kwadrat minus trzy x minus pięć, wykres tej funkcji, pokazane miejsca zerowe funkcji. No i tutaj jakbyśmy chcieli na, na wykresie również możemy sobie te, te miejsca tutaj odnaleźć. Gdzieś tutaj prawdopodobnie da się to yy, powiększyć, ale tu mówię, nie chcę tracić czasu, także to jest yy, sprawa do yy, scrollem się da powiększać, także yy, miejsca, miejsca przecięcia, czy też po tych wykresach można się poruszać. Jak robimy coś do projektu print screen, czy tam kopi-, kopiowanie tego wykresu można i, i w szybki sposób wkleić do, do projektu i można mieć obliczony kolejny wykres, to jakiś wielomian, również znalezione miejsca zerowe tego, pierwiastki tego wielomianu, czyli miejsca zerowe. No i przykładowy wykres, jak ten wielomian przebiega, faktycznie gdzie on ma te swoje miejsca zerowe. Widać, że tutaj się w taki dziwny sposób układają, no ale gdzieś tutaj widocznie przycinają się z osią i, i one są wyliczone.
I ostatni przykład również jakiś wielomian wydruk-, narysowany na wykresie z miejscami zerowymi. No i jeszcze na przykład takie inne rzeczy bardzo proste, na przykład rozwiązywanie układów równań i przykład w, obliczenia układu równań, trzech równań z trzema niewiadomymi. Także to są bardzo proste rzeczy, które tutaj pokazuję, ale to tak, żeby za-, zahaczyć o różnego rodzaju potrzeby, czyli powiedzmy tam od szkoły, nie wiem, podstawowej do, do szkół ponad tam, nie wiem, szkół średnich do, do studentów, czy ewentualnie gdybyśmy potrzebowali faktycznie sobie jakiś projekt policzyć, to możemy się również takim narzędziem wesprzeć, tym bardziej, że właśnie mówię, ono jest darmowe, dostępne na różnego rodzaju platformy. No i chyba tyle byłoby w tym temacie, czyli tutaj taki odcinek luźny, taki informacyjny w ramach ciekawostek można powiedzieć. Może akurat komuś to będzie przydatne, komuś się przyda. Także na koniec do zapoznania się z, fir- z firmą Solid Expert, ponieważ tutaj na swoim kanale korzystam z programu SolidWorks do przygotowywania materiałów dotyczących modelowania w trzy D, symulacji, no i tutaj różne informacje na temat tego oprogramowania czy innych oprogramowań, które używamy do, do różnego rodzaju prac inżynierskich, znajdziecie na stronie firmy Solid Expert. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.